Duchowni, osoby konsekrowane, jeżeli chodzi o przeżycia osobiste. Tu w drodze albo tuż przed wyruszeniem z kurii doszła już pewna wiadomość o katastrofie samolotu państwowego, na którego pokładzie znajdował się prezydent Rzeczpospolitej wraz z żoną, a także wybitni przedstawiciele życia publicznego i państwowego oraz życia kulturalnego i życia kościelnego, religijnego w Polsce. Gdy usiadłem na zydelku przeznaczonym dla koncelebransa, błyskawicznie przeszła mnie myśl o Gibraltarze w czasie wojny, premier rządu na emigracji i naczelny wódz Wojska Polskiego.
Bóg Zbawiciel, pełen miłości.